Muszę przyznać, masz naprawdę ciekawe zdolności. Nie będę musiał się zbliżać, żeby cię zabić. Mimo że wiesz, jak działa Metallica, dla ciebie i tak jest już za późno. Kim jesteś? Muszę znać każdy detal. Zanim się obejrzysz, będzie po tobie. To nic osobistego. Po prostu wiesz za dużo. Pożegnaj się z życiem! Metallica! Śmierć była ci pisana od samego początku.